Taki, co się śmieje z ziemi, będzie szedł i nie zobaczy drzew, bo drzew taki nie widzi. Będzie szedł, jakby mu kto do gęby przystawił bardzo długą rurę i tylko w tę rurę patrzył, bo głupi tak stoją i widzą. Taki, co się śmieje z ziemi, siądzie i ziemia się pod nim zapadnie.
Spektakl Stary w wykonaniu Jerzego Kałdusia rozpoczął Jesienny Redyk, Forum Teatrów Kultur Karpackich. Spotkanie to odbyło się 30 września w niezwykłej atmosferze dawnego klasztoru karmelitów w Zagórzu. Na scenie w Forestarium zostały pokazane 4 kameralne przedstawienia, zainspirowane szeroko pojętą kulturą Karpat, wywodzących się stąd twórcami i zafascynowanymi tą ziemią artystami. Na scenie wystąpiły grupy z Sanoka, Jarosławia, Lublina i Ozimka. Odbył się też koncert muzyki karpackiej.
Za nami redyk teatralny, w którym wystąpiła czwórka świetnych artystów, a mianowicie świetnych teatrów. Pan Jerzy Kałduś z Lublina, pan Robert Konowalik z Ozimka i pani Julia Eisenbart z Jarosławia. Tak na marginesie zdobywczyni Grand Prix w Słupsku w kategorii teatr jednego aktora. Oczywiście mam na myśli Ogólnopolski Festiwal, konkurs recytatorski. Czwartym teatrem był Teatr BWA, który pokazał premierowy spektakl Joe według Samuela Becketta. Dopełnieniem całej imprezy był występ zespołu Widymo, zespół pieśni karpackiej z Sanoka.
Zostawi się samą w dniu ślubu. Wtedy przychodzą do niej duchy. Gdy pannę młodą zostawi się samą w dniu ślubu, wtedy przychodzą do niej duchy. Nie chciała Hania Janeczku chodzić, gadała sobie czepeczek włożyć.
Forum posłużyło do wymiany myśli i poglądów artystycznych środowiska miłośników teatru, tworzonego przez osoby dorosłe. Było też dla uczestników okazją do dyskusji oraz integracji środowiska artystycznego.
Pracując indywidualnie z monodramistą, z człowiekiem dorosłym, spotykam się z nim osobiście, bardzo osobiście i dotykam bardzo osobistych historii, które jego historię lub historię literatury, którą poznajemy, dotykają też mnie w jakiś sposób i próbujemy to przenieść na scenę, więc i potem na scenę, czyli potem na spotkanie z widzem zwyczajnie w świecie. Nie spotykamy się w dzisiejszym świecie. Jesteśmy zaklęci w mały, Niebieski ekranik lub większy niebieski ekranik. Nie wychodzimy, niby odzywamy się do siebie, to nie jest prawda. Teatr daje tą wolność, daje tą możliwość spotkania się po prostu, a ja kocham spotykać się z ludźmi.
Bardzo przyjemnie, bardzo fajnie tutaj spędziłem czas. Widziałem tutaj kilka świetnych spektakli, nie mówiąc już o występie, który był na sam koniec. A dla mnie to niezbyt często mam okazję czegoś takiego wysłuchać, oglądać. No i super miejsce.
Ja to bardzo lubię robić, dlatego to mnie może trzyma jeszcze przy życiu. No a jestem już po 70, także, ale ja staram się i czuję się bardzo wtedy, jak jestem na scenie, bardzo młodo, pomimo tego wieku.
Na zakończenie forum z koncertem pieśni ukraińskich i łemkowskich wystąpiła znana grupa wokalna Widymo z Sanoka.
Я ж тобі казала, що я не багата. Я ж тобі казала, що я не багата. Ти богатський сину, я бідна дівчина. Ти в садочку лежав, я в полі робила. Ти в садочку лежав, я в полі робила.
Inicjatywę zrealizowała grupa nieformalna Jesienny Redyk Teatralny pod patronatem Stowarzyszenia Przestrzeń Twórcza z Zagórza w ramach programu Karpackie Inicjatywy Lokalne Stowarzyszenia Rozwoju i Promocji Podkarpacia Pro Carpathia w Rzeszowie.